Mmm, ale bym sobie zjadła omleta. Omlet babuszki ze starej pietruszki. Omlet babuszki ze starej pietruszki. Omlet babuszki ze starej pietruszki. Kto nie zje omlecika, ten jest głupi. Omlecika czuje zapach, babka jakaś mniej wkurzona. Omlet to smak tego lata. Ja nie kłamię, to jest prawda. Nie wychodzę z domu na powietrze, bo mnie babka w domu więzi wiecznie. Już nie mówię nikomu, tylko siedzę w domu i śpiewam sobie. Zostaw te skarpety, zrób mi te omlety. Zrób mi, zrób mi, zrób mi, później usmaż jeszcze raz nam. Zostaw te skarpety, zrób mi te omlety. Zrób mi, zrób mi, zrób mi, później usmaż jeszcze raz nam. Omlet babuszki ze starej pietruszki. Omlet babuszki ze starej pietruszki. Omlet babuszki ze starej pietruszki. Kto nie zje omlet.